Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będę sobie przechodzić parkury z zakładki nowe. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Chciałabym pozdrowić Agusia Serce 61, bardzo Ciebie pozdrawiam, ponieważ zaczęłam nagrywać, ale niestety nie zaczęło mi się nagrywać i napisała hej i ty, więc bardzo Ciebie pozdrawiam, Agusia Serduszko 61, więc możemy zaczynać. Więc najpierw wezmę sobie taki parkour, cukierkowy parkour. I co, lecimy sobie z tym parkurkiem. I dobra, możecie napisać, czy chcecie więcej takich odcinków z tego typu, że przechodzę na przykład jakieś tam parkury. Ja chętnie sobie poczytam wasze komentarze i też dziękuję wszystkim osobom, które piszą pomysły pod odcinkami. Są naprawdę bardzo, bardzo fajne, więc dziękuję każdej osobie, która stara się i na przykład wymyśli jakiś fajny pomysł. Jest to naprawdę mega miłe. I pozdrawiam Agusia Serduszko 61, bo chodzi ze mną na parkurach. Bardzo Ciebie gorąco pozdrawiam. My sobie skaczemy po takich kotach. To jest chyba Pushin, z tego co mi się wydaje, ale nie jestem pewna. Zapraszam na kanał Agusi Studio Gacha, bardzo gorąco. Tutaj macie nazwę, możecie wpadać do Agusi na kanał. Jest to naprawdę bardzo miła osobka, więc możecie wpadać, zostawić jej subskrypcję. I dobra, tu są takie te ciężkie prefabrykaty i serio są mega, mega ciężkie. Ale dobra, jest, udało się i mamy portal. I mamy kolejny kryształ i sobie skaczemy. W ogóle tu jest taka różowa woda, jest bardzo, bardzo fajna. I mamy portal i mamy takie jakby, nie wiem co to jest. No i zginęłam. Ten parkour jest serio, serio ciężki, bo ja już ginę na nim bardzo dużo razy. On nie ma ocenki, więc pewnie jakby miał, to by był niemożliwy. Jeszcze zostały mi dwa kryształy, więc niestety nie umiem przechodzić parkurów, więc nie dałam rady, ale już byłam naprawdę blisko mety, więc przepraszam. Teraz wezmę sobie taki parkour biały czy czarny. Mi się wydaje, że biały, ale czarny w sumie też jest ładnym kolorem. Możecie napisać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony kolor. I dobra, mamy ogólnie takie fajne są teraz te prefabrykaty z tymi chmurkami i serio są fajne te rzeczy, ładne skiny budują w ogóle osoby z tymi chmurkami, tymi kwiatkami. Serio podziwiam osoby, które umieją takie rzeczy, bo ja kompletnie nie umiem budować, więc no pozazdrościć. Dobra, więc jeszcze raz sobie muszę iść, bo niestety ja lub nie umiem w ogóle parkurów przechodzić, więc no sorry.
Dobra, więc lecimy sobie. Mam nadzieję, że nie zginę dużo razy, bo to jest trudny parkour, ale nawet trudnego parkura nie umiem przejść, więc no weed. Bardzo fajnie. Dobra, i mamy zieloną bramę i mamy te serca. Możecie napisać, czy stworzyliście te serca. No ja nie mogę. Okej, więc ja już doszłam do nowego miejsca i trochę mi się strasznie BSP laguje. Ale dobra, mamy portal i mamy smołę, jakieś rzeczy z lawy i kryształ, więc no jest git git. Dobra, muszę się skupić, żeby nie umrzeć. I dobra, mamy Oreosy i lecimy sobie. I mamy kolejny portal i mamy takie prefabrykaty w kolorze trochę mety. I dobra, tam już jest czerwona brama i meta, więc no taki krótki parkour w miarę taki nawet, nawet. I lecimy sobie na kolejny parkour. Teraz weźmy sobie takiego parkura Lubisz Harry'ego? Jeśli chodzi o Harry'ego Pottera, to nie wiem, bo nie oglądałam za dużo razy, tylko chyba jeden raz, jeszcze nawet nie wiem jaką część, więc no trochę ciężko mi się wypowiedzieć, ale no nie za bardzo lubię, jakoś nie podoba mi się ta akcja, która się dzieje w Harrym Potterze, ale to może dlatego, że oglądałam tylko to jeden raz, więc no przepraszam fanów Harry'ego Pottera. Te pajęczyny mnie serio wkurzają, bo zabierają mi prawie wszystkie HP, a jak jest pomarańczowa lawa, to umieram, więc no nawet skróta nie idzie zrobić z jednym HP, więc będę sobie powoli iść, żeby tylko nie zginąć. I mamy metę, więc taki szybki parkour i idziemy sobie na kolejny. Weźmy sobie teraz ostatni parkour święta, czy twoje urodziny. Mi się wydaje, że święta bardziej lubię, ale no to jest każdego opinia, co woli. Ja wolę święta, bo święta to jest taki rodzinny czas, wtedy się tak wszyscy integrujemy i jest naprawdę miła atmosfera i chyba wszyscy lubią święta, ten czas. Ale no nie wiem, możecie napisać w komentarzu, czy wolicie urodziny, czy święta. Więc dobra, ja lecę sobie dalej. Z tym parkurem mamy tutaj dwie lawy, więc no <laughs> jest ciekawie. I skaczemy sobie po takich żółwikach i mamy kryształ. I lecimy dalej. Mamy tutaj takie te skoki, które są teraz popularne i znowu mamy tę rzecz, która była na poprzednim parkurze. Mam nadzieję, że nie zginę znowu, więc dobra, muszę się troszkę skupić. No chyba ich pogięło. Dobra, więc mamy metę i to był już ostatni parkour w tym odcinku. A teraz pozdrawiam osoby za uśmiechy.
Pozdrawiam Lili Berry, Oliwcia 34235, Laki 1121, Weronika 42685, Jednorożec Kol 2, Kaktusowa XD1, Kiri Kotowica, Jessica 1234, Blue Star 2030, Kasia XD Planet. Bardzo pozdrawiam i dziękuję wszystkim za uśmiechy. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało.